Dobrze.
Witam Ciebie, Marlena, witam wszystkich i bardzo się cieszę, że Marlena zgodziłaś się spotkać ze mną. Nasze dzisiejsze spotkanie poświęcone jest esencji jogi kundalini, kurs online, który wiem, że doświadczyłaś, w którym brałaś udział i już od jakiegoś czasu przy wszystkich moich takich kursach, które prowadzę, bardzo chętnie spotykam się z uczestnikami, którzy już doświadczyli tego kursu, jakiegoś konkretnego kursu, aby troszeczkę zapytać się właśnie, jak to jest Twoje doświadczenie, Twoja tutaj, nie wiem, Twój proces, jaka była transformacja, w czym Ci pomógł ten kurs, a może w czym nie, tak żeby też podpowiedzieć innym osobom, które może zastanawiają się nad tym kursem i nie wiedzą, czy to jest dla nich, czy nie. Także witam Ciebie, Marlena.
Witam Ciebie, witam wszystkich serdecznie i dziękuję za zaproszenie.
Marlena, Ty jesteś teraz w Niemczech, my przed chwilą rozmawiałyśmy, ale teraz nagrywam, więc jesteś w Niemczech i z tego, co mi mówiłaś, pod Bremem, przyklejona miasteczko do Bremem. Ja w Kopenhadze, także jesteśmy blisko, blisko siebie, ale tutaj większość osób, która nas pewnie ogląda, też są w Polsce, a może nawet na całym świecie, także to jest niesamowite, że możemy teraz się spotkać i rozmawiać.
Dokładnie. Właśnie, to jest piękne, przez te możliwości online wszyscy mogą ćwiczyć, próbować i poznawać nowe rzeczy.
No właśnie.
Także to jest piękne, uważam.
No właśnie, bo Ty uczestniczyłaś w kursie Esencja Jogi Kundalini, który odbywa się online i praktykujesz zresztą chyba ze mną, z tego co wiem, od jakiegoś czasu jogę kundalini, prawda? Jak długo praktykujesz?
Od 2 lat, od października 2019 roku, kiedy właśnie zapisałam się na ten kurs i muszę powiedzieć, jak się zapisywałam, to ja absolutnie nie miałam pojęcia, w co wchodzę. Ja wiedziałam, że ja chcę jogę kundalini spróbować, bo to przeczytałam w książce Agnieszki Maciąg o jodze kundalini ileś tam lat temu, ale wiedziałam jakoś tak, że ja sama nie dam rady, że to nie jest nic. Bo kupiłam sobie DVD wprawdzie, spróbowałam, stwierdziłam, nie, no gdzie, no to absolutnie nie jest nic dla mnie. I tak ćwiczyłam jogę, ale stale szukałam. Szukałam, tu próbowałam, tam próbowałam, jeden nauczyciel, drugi nauczyciel, wszystko oczywiście DVD kupowałam.
Czyli na DVD, DVD.
Dokładnie, DVD, dokładnie. I cały czas byłam w poszukiwaniu. I pewnego razu, jeżeli mogę się trochę rozwinąć, oglądałam program na YouTube Agnieszki Mielczarek i ona wspomniała, że jest taka Aga Bera, czy Aga Yoga, stwierdziła, nie wiem już teraz dokładnie. No i ja nic, jakoś mnie tak tknęło, zaraz weszłam na twoją stronę i przeczytałam, zaczyna się kurs Esencja Kundalini.
No więc nic, zapisałam się, nie patrząc jaka jesteś, co robisz, tylko po prostu zapisałam się, stwierdziłam, zobaczę. Jeszcze zadzwoniłam do siostry, mówię, siostra, wyobraź sobie, zapisałam się na jogę kundalini, co z tego wyjdzie, nie wiem.
<laughs>
No i na początku można już widzieć, jaka zmiana we mnie zaszła. Jak ty mówiłaś, możecie mieć włączone kamerki na pierwszych spotkaniach. To dla mnie było, no gdzie ja kamerkę włączyć? Nie, to nawet mowy nie ma, żebym ja się tam pokazywała, nie. A przecież nie ćwiczyłyśmy, tylko po prostu opowiadałam.
Rozmowa była, tak? Bo to były te nasze spotkania live w Esencji, prawda?
Dokładnie, dokładnie, no dokładnie.
Które spotykamy się. Mhm.
Także tak się zaczęło i na początku wiadomo, nic nie wiedziałam. Opowiadaj, dużo intuicja mnie prowadziła, jak coś robić, ale właśnie o niczym nie miałam pojęcia. I tak powoli, stopniowo, ten tydzień po tygodniu zawsze czekałam z taką niecierpliwością, co będzie następne. Jedne ćwiczenia były trudniejsze, drugie łatwiejsze, ale pokochałam kundalini. Także od tego czasu, jak właśnie zaczął się program, tak idę cały czas z tobą czy za tobą. Zrobiłam kurs o czakrach, jestem 2 razy w tygodniu z tobą online i codziennie tam klubie, tak, dokładnie.
No w Satam Klubie, tak? W Satam Klubie praktykuję czwartki i soboty. Mhm.
Na Instagramie jak coś wstawiasz, oczywiście zawsze jestem.
Cudownie. Powiedz mi, Marlena, kurs Esencja Jogi Kundalini, czyli ty jak dołączyłaś do kursu, to jakby miałaś jakieś ogólne pojęcie o jodze kundalini, czy w ogóle tak weszłaś do tego kursu zupełnie? Mhm.
Żadnego pojęcia, tylko wiedziałam, że ja chciałabym kundalini spróbować i właśnie jak to tak miało być widocznie, bo mówię, weszłam na twoją stronę i jakoś ten kurs, nie wiem, za tydzień czy dwa się zaczynał, to był krótki termin, więc stwierdziłam, to jest to, wchodzę.
Mhm. To jest ten moment. <laughs> Ale właśnie jestem ciekawa, bo moją taką tutaj celem tego kursu, stworzenia tego kursu właśnie były osoby takie jak ty, które chcą dopiero poznać jogę kundalini, chcą poznać te wszystkie, cały ten fundament jogi kundalini, jak to jest.
Dokładnie.
Czy to było dla ciebie takie właśnie krok po kroku jasne, czy wszystko wchodziłaś w to lekko, czy jednak był trochę nawał takich informacji, że w pewnym momencie może jeszcze było tego zbyt dużo? Jak to było u ciebie? Bo jestem ciekawa, bo wiesz, jak programowałam ten kurs, jak sobie go planowałam, to chciałam właśnie tak to zrobić, żeby nie było taki, żeby nie było zamieszania, żeby to było takie wszystko jasne i krok właśnie po kroku, żeby wchodzić w ten świat jogi kundalini z łatwością. Jak to było? Powiedz mi.
No na początku łatwo nie było, nawet to Ong Namo na początku, ja, jej, czy przecież ja tego nie zapamiętam. To wszystko wydawało mi się takie nowe i takie dziwne, może nie, ale obce, prawda? Wszystko krok po kroku.
Tak.
Kupiłam sobie książkę, żeby właśnie się z tym zapoznać. I tak to jest dobre właśnie, że tak powoli wprowadzałaś na temat mantr, na temat asan, na temat właśnie, no jak rękoma łapiemy, jak to jest teraz?
Mudry.
Mudry, dokładnie, czy mantry. Teraz na przykład mantry u mnie prawie przez cały dzień są w domu, towarzyszą mi, a tak na początku to nie wiedziałam, co jest, ale uważam, że pięknie prowadzisz ten kurs, z tym, że to prowadzenie było powolutku, właśnie krok po kroku, z tym, że myślę, że teraz robisz to jeszcze lepiej, że tak powiem, bo jak ja na przykład później do Satnam Klubu się zapisałam, to też teraz na przykład robisz taki wstęp, żeby się zapoznać, żeby wytłumaczyć, na czym coś polega, a dawniej tego nie było.
Tak.
Ale mówię, krok po kroku,
Mówisz o Satnam Klubie, tak? O Satnam Klubie. Mhm.
ale krok po kroku, właśnie tydzień po tygodniu, coraz bardziej się w to wdrażałam i sprawiało mi to ogromną przyjemność. Także uważam, że kurs jest super prowadzony.
Super. Cieszę się. I tam też w esencji jogi kundalini w każdym module jest praktyka. Czy robiłaś te praktyki tak sukcesywnie, każdą praktykę, nie wiem, powtarzałaś kilka dni, czy jak to było u Ciebie, jak ty wykorzystałaś te
Tydzień. Ja robiłam każdą praktykę tydzień czasu. Tak jak ty puszczałaś wolno dany moduł, tak ja zaczynałam i wtedy przez tydzień czasu ćwiczyłam.
tydzień czasu? Mhm.
Pamiętam, jak były pranajamy, to sobie myślałam, nie, no tego to nie dam rady zrobić, bo przecież to wstrzymanie oddechu i branie, nie, to nie, ciężko było, naprawdę ciężko, ale teraz to już wiadomo, wszystko jest normalne i płynie dosłownie.
Super. Czyli tak jak pamiętasz z tego kursu, mówisz, że najtrudniejszy właśnie dla Ciebie był ten moduł może pranajamy, tak? U mnie też oddech ognia, który jest czasami taki trochę skomplikowany,
Tak, tak. Oddech ognia, myślałam, że to nie, to nie dla mnie, nie dam rady.
niewykonalny, ale nauczyłaś się.
No oczywiście, oczywiście, teraz to już jest takie samo przez siebie wychodzi wszystko.
Tak, już tak naturalnie. A powiedz mi, czy czasami wracasz do tego kursu, czy już takiej nie masz potrzeby?
A ja wracam często, bo na przykład bardzo lubię pracować z aurą, z tym modułem.
Mhm.
Bardzo lubię na centrum pępka, bo to tak wzmacnia. Także ja osobiście często wracam do tego kursu. Na przykład, no, bardzo, bardzo go lubię.
No to cieszę się bardzo. Fajnie. <laughs> Bardzo się cieszę, bo wiesz, to właśnie taki był mój zamysł i wiadomo, jak my nauczyciele coś planujemy, to zawsze Czasami jest nam trudno tak jakby poczuć, jak to będzie, jak teraz osoba początkująca, która dopiero rozpoczyna, czy tak pójdzie z tym flow. Więc to, co mówisz teraz tutaj mi jakby potwierdza, że już troszeczkę mogłam się bać, że będzie za wolno ten kurs lub zbyt mocno takie za bardzo duże podstawy, ale też słyszałam od innych osób, które nawet były już jakby w tę jogę kundalini wciągnięte, że mimo wszystko też im się podobało, bo mimo że już znały te rzeczy, to takie właśnie podstawy wrócenia do takich podstaw, bo czasami jakby już wiemy, a potem gdzieś tam omijamy, nie wiem, takie właśnie rzeczy i jak tak się wraca do takiego kursu, to później takie drobnostki, które gdzieś tam, machnęliśmy ręką i się wydaje, że to już wiemy, się okazuje, że to fajnie sobie to przerobić i właśnie od podstaw jeszcze raz jakby poznać, także taki był mój cel.
Dokładnie to jest to, co mówisz, bo niby się wydaje, że umiem już, ja po tym kursie jak byłam, a jednak zawsze coś nowego, ach, to powinno być tak, albo to można zrobić trochę inaczej, także to bardzo dużo daje i właśnie ja uważam, że ten kurs jest super wprowadzeniem. Jeżeli nawet ktoś jest całkiem zielony i nic nie wie, to właśnie to krok po kroku, jak wszystko poznajemy i mamy ten tydzień, żeby się zapoznać z danymi pozycjami, popróbować, poćwiczyć. Ja uważam, że to jest super.
I korzystałaś też z tego, co mówisz, bo byłaś też na spotkaniach live, dlatego że ten kurs właśnie ma spotkania takie na żywo, gdzie <clears throat> przepraszam, wprowadzam, brałaś udział.
Tak. Tak.
I potem był ten moment, kiedy włączyłaś kamerkę, czy przez cały kurs jednak nie, dopiero się odważyłaś w setnym klubie?
Nie, przez cały nie włączyłam. Dopiero później, jak byłam na kursie o czakrach, to się zdecydowałam na spotkaniach kamerkę włączać, ale jeszcze do niedawna na przykład na taką rozmowę ja się zmieniam totalnie, to jest 180 stopni różnica, jaka ja byłam, a jaka jestem właśnie, ta taka pewność siebie i takie dbanie o siebie i właśnie ta odwaga teraz, że tak mówię do wszystkich, <laughs> bo jeszcze jakiś czas temu to byłoby niemożliwe, a teraz
Aha. Tak, ty tak fajnie też dołączyłaś u nas w setnym klubie na spotkaniu, gdzie było tyle osób na żywo i odważyłaś się i to było takie niesamowite, ja dostałam tyle maili od osób, które dziękowały, które cieszyły się, wspominały o tobie, więc tak, dziękuję bardzo tobie też za to, że wtedy właśnie odważyłaś się, a najbardziej jesteś pewnie z siebie dumna, że właśnie tak jak mówisz, jaki postęp, że kiedyś byś nie byłoby takiej możliwości w ogóle.
tak. Bo ja muszę ci powiedzieć, jak ty zapytałaś, czy ktoś chce coś powiedzieć, to ja się w ogóle nie zastanawiałam, także myślę, że to moja dusza mnie pokierowała, bo po prostu wyciągnęłam tą rękę i mówię, a I popłynęło, ale wiem też, ile to daje, jak się kogoś posłucha.
Mhm.
Bo nieraz masz jakieś wątpliwości albo się zastanawiasz nad czymś, a tu ktoś coś powie i nieraz tylko jedno słowo czy jedno zdanie i cak, o tak, to jest to, tak zrobię albo tak można.
Tak.
Także to jest fajne właśnie.
Takie wsparcie, wspieramy się nawzajem.
Tak, dokładnie.
I właśnie o to mi też tutaj najbardziej chodziło, żebyście wy, uczestnicy, opowiedzieli o tym, przekazali, bo to wiadomo, że jak my przekazujemy na naszych kursach, to też może być czasami przykoloryzowane i tak dalej, dlatego też to się bardzo liczy feedback. Także dziękuję Tobie, Marlena, bardzo Tobie dziękuję, że tutaj podzieliłaś się swoim doświadczeniem.
Ja również dziękuję.
Teraz rozpoczynamy esencję jogi kundalini znowuż, na kolejny tutaj jest kolejna edycja i uczestnicy poprzednich edycji, czyli 2019, 2020, oczywiście zaproszeni są też do tej edycji, jeżeli macie ochotę, także mam nadzieję, że będziesz miała ochotę, to zapraszam Ciebie też na spotkania live, także cokolwiek by się zmieniło w esencji jogi kundalini, jakieś nowości, to Wy też macie cały czas dostęp do tych wszystkich nowości. Także mam nadzieję, że jak będziesz miała jakiś dzień i czas i ochotę, to dołącz do naszych spotkań.
Na pewno, na pewno. Zawsze staram się dołączać.
Fajnie, bardzo się cieszę.
Korzystać, bo to zawsze coś nowego dochodzi. Zawsze.
Mhm.
Jakoś tak nie jest, że człowiek już wszystko wie, czy zawsze coś dojdzie.
Tak. Tak, nawet jeżeli my nie dokładamy nic nowego, to ten powiedziane to jeszcze raz, nagle, a tak, no bo my nie jesteśmy w stanie stuprocentowo wszystkiego zaobserwować z jednego, także to też jest taki cel, żeby ten kurs jest dostęp jakby, ja zawsze się śmieję, dożywotni, <laughs> się śmieję do tego dożywotni, no bo nigdy nie wiemy, jak to będzie z naszymi kursami, ale oczywiście jest ten nieograniczony dostęp do tego kursu właśnie po to, żeby zaglądać, żeby coś nowego, też znam wiele osób, nauczycieli jogi kundalini, którzy mają już nawet nasz podręcznik, który mamy, czytają jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz i za każdym razem coś nowego się tutaj odkrywa, więc to jest normalne, zupełnie normalne.
Dokładnie. Ale właśnie to jest piękne, że można w każdej chwili dołączyć, że ma się dostęp do tego kursu, do nowej grupy, można coś nowego doświadczyć. Także to jest naprawdę super.
Cieszę się bardzo. Dziękuję Tobie jeszcze raz, Marlena.
Dziękuję również za rozmowę.
Do zobaczenia w takim razie na naszych spotkaniach, czy to Satnam Klub, czy właśnie teraz Esencja Jogi Kundalini.
Jak najbardziej.
Życzę Ci wszystkiego dobrego i dalszej transformacji, bo na tym się nie kończy, prawda? Wiem, że Ty też jeszcze wciągnęłaś swoją siostrę, bo też mi o tym opowiadałaś, także inspirujesz, to jest niesamowite.
Dokładnie. Tak, siostrę wciągnęłam.
Bardzo się cieszę.
Dokładnie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję.